Lepiej późno niż wcale przygotować Was do wydarzenia, jakim jest Monkey Community Day. Tak jest, mam nadzieję, że dzisiaj pokażę Wam informacje lub też przedstawię Wam informacje, które być może nakreślą Wam o wiele większe spektrum, jakie tak naprawdę nam oferuje sam Primeape, jak i też Annihilape podczas tego wydarzenia. I może doszukacie się takich elementów, które być może wcześniej nie wiedzieliście. W każdym razie zapraszam serdecznie. Zacznijmy od tego, że w dniu dzisiejszym mamy event o godzinie 14-17, podczas którego będziemy mieć większy spawn Mankeya. Sam Mankey oczywiście może być shiny w większej mierze niżeli na dziko normalnie w każdy kolejny inny dzień po prostu poza eventem. A dokładnie 1 do 25. Przeważnie oczywiście nie liczcie tego, że co 25 Pokémon będzie shiny, tylko po prostu jest to szansa na jego trafienie. Podczas eventu ewolucja z Mankeya w Primeape'a i później z Primeape'a w Annihilape'a daje możliwość otrzymania unikalnego ataku Raging Fist. Sam atak oczywiście daje mega boost do obydwu Pokémonów, ale oczywiście o tym za chwileczkę. Największym bonusem podczas tego wydarzenia jest jednak bonus, który przynosi nam sam event, a mianowicie do ewolucji z Primeape'a w Annihilape'a jest wymagane pokonanie 30 Pokémonów typu duchowego lub psychicznego. Co oczywiście niejednokrotnie może spotykać się z tutaj trudnościami dla graczy, którzy mają tylko do czynienia powiedzmy z balonami, jeśli chodzi o Team Go Rocket. Nie mając żadnego innego tutaj countera w postaci żadnego gymu lub też kolegi, który oczywiście wam w każdej chwili może udostępnić walkę jakąkolwiek. Podczas wydarzenia jednak od godziny 14 do godziny 22 macie możliwość ewolucji w Annihilape'a tylko i wyłącznie trzymając swojego Pokemona na buddy oraz złapaniu 20 Pokemonów typu walczącego. A oczywiście dookoła będzie Mankey, więc wystarczy 20 Mankey i mamy możliwość ewolucji. Podczas wydarzenia będzie możliwość zakupu unikalnego Special Researchu za $1, czyli tudzież 3 zł i oczywiście w ramach tego będziemy mogli spotkać większe ilości encounterów w postaci Mankeya, który będzie miał level 15 oraz Candy, jak i też finalne ewolucje wraz z unikalnym atakiem. Bonusy podczas wydarzenia. Trzykrotny exp załapanie, podwójne candy załapanie, dwa razy większa szansa na zdobycie XL Candy poprzez łapanie, Lure Module, jak i też Incense trwa przez 3 godziny, pomijając Daily Incense'a. Mamy możliwość zgarnięcia do 5 unikalnych zdjęć, na które oczywiście będzie Mankey i oczywiście dzięki temu będziemy mogli mieć spawn Mankeya. Dodatkowo jeden specjalny trade, maksymalnie do 2 w danym dniu oraz trade'y kosztują o połowę mniej. Bonusowo podczas wydarzenia między godziną 17 a 22 mamy możliwość zmierzenia się na tierze czwartym z Primeape'em, który nie może być w encounterze Shiny, ale w momencie kiedy pokonacie na gymie Primeape'a na takim rajdzie tieru czwartego, dookoła przez pół godziny będzie spawnował się Mankey z taką samą szansą na Shiny jak podczas Comdayu, czyli 1 do 25. Podczas wydarzenia będzie tematyczny research, który oczywiście da wam możliwość zgarnięcia Stardusta, Great Balli lub też innych przedmiotów. Warto przypomnieć o bardzo ważnym update'cie, a mianowicie, że w ramach tego, jak na Campfire'ze dołączycie do wydarzenia, które jest hostowane przez ambasadora, macie poprzez check-in możliwość zdobycia unikalnego researchu, który pozwoli wam na zdobycie jeszcze większej ilości encounterów, jak i też nagród. Także zachęcam was do dołączenia do Campfire'a, do zainstalowania aplikacji samej w sobie i dołączenia do grupy, która oczywiście jest hostowana przez ambasadora. Tylko oczywiście takie wydarzenia przez ambasadora mają możliwość realizacji check-ina, który da wam unikalną nagrodę. Jakie są gwarantowane setki naszego Mankeya poprzez oczywiście encounter, gdziekolwiek oczywiście w grze będziecie? Poprzez jakiekolwiek researche lub też questy specjalne. Każdy Mankey ma 15 level, co też oczywiście informuje nas o tym, że wartość 499 jest to wartość CP Mankeya, który ma setkę w sobie, czyli 15, 15, 15. Kolejna wartość jest bardzo ważna na dziko, czyli level 30 maksymalny bez Weather Boosta ma możliwość CP zgarnięcia o wartości 998. Jednak oczywiście jeżeli macie tutaj Weather Boosta do typu walczącego, czyli tutaj Cloudy, to w takim przypadku level 35 jest maksymalny na dziko do zdobycia i jest to wartość 1081 i taka wartość CP daje wam gwarancję setki. Pozostałe wartości oczywiście możecie sprawdzić, na każdym innym levelu też można zgarnąć setkę, ale oczywiście nie jest to gwarantowane. Musicie po prostu tylko łapać, łapać, łapać i też oczywiście warto też dołączać do grupy Discordowych, Facebookowych lub też Campfire'owych, gdzie tam ludzie poprzez czat informują was, że w danej lokacji ktoś złapał setkę i oczywiście tutaj szerują tą lokację. PvP IV oczywiście tutaj tyczy się bardziej Great League, jak i też Ultra Ligi i wartości do Primeape'a mamy na ekranie jak najbardziej do Great League wartości 1, 15, 15, ale oczywiście rank 1 to nie jest takie must have, bo oczywiście taki Pokémon z IV powiedzmy 2, 14, 13 lub 0, 15, 8 też jest dobry na Great League, bo we wzorze na CP mamy oczywiście wartość podwojoną ataku i pojedynczo do HP i defensywy, więc im mniejszy atak, to później wam pozwoli osiągnąć wartość konkretną CP, by tutaj zdobyć Pokemona z większym bulkiem, czyli bardziej być wytrzymały. Jeśli chodzi o Ultraligę, to Primeape w tym przypadku potrzebuje setki, czyli oczywiście każda setka, którą sobie zdobędziecie lub ewoluujecie, będzie wystarczająca, żeby tutaj spełnić wymagania pod Ultraligę. Także tutaj polujcie na setki, jeśli chcecie Primeape'a na Ultraligę. To samo tyczy się Annihilape'a, jak widzimy 2.15.15 jest to Pokémon na Great League i też oczywiście wszystkie IV prezentowane na ekranie są to bardzo potencjalnie dobre, jeśli chodzi o walki na PvP. Także nie dyskwalifikujcie pozostałych Pokémonów, bo mają inne IV niżeli 1.15.15 lub 2.15.15. Inaczej oczywiście jest w sytuacji Annihilape'a, bo na Ultraligę to on musi mieć wciąż takie IV bardzo niskie, czyli 0.15.15, bo jego CP sięga nawet 4 ponad tysięcy. Więc w tym przypadku Ultraliga wciąż będzie tutaj przestrzegała zasad PvP IV. Jednakże jeśli chodzi o Master League, to tutaj oczywiście bez dwóch zdań, setki, bo niżej się już nie da, jeśli chodzi o unikalne tutaj jego możliwości. Czy ten Pokémon jest dobry?
Zacznijmy od tego, że z uwagi na to, że sam Pokémon nie ma unikalnych super ataków, głównie chodzi o szybki, duchowy, bo oczywiście Annihilape dzięki temu on zyskuje większą moc, to przez to, że nie ma szybkiego ataku duchowego, nie nadaje się zwykle ani na walki na rajdach jako typ walczący, ani też jako duchowy. Więc tutaj jeśli chodzi o strefę rajdową, możemy sobie odseparować go i jego nie wykorzystywać, bo mamy o wiele więcej Pokémonów, które spełnia oczywiście tutaj nasze zachcianki, nasze wymogi odnośnie potężności jego w trakcie walk. Jednak jeśli chodzi o PvP, to sam atak Raging Fist daje możliwości potężne, ale nie tak jak oczywiście większość myślała, ale nie przy połączeniu z innym atakiem typu innego niżej duchowy, a dokładnie podwójnym duchowym, co oczywiście też dla mnie było zaskoczeniem. Jednak oczywiście to nam daje ograniczenia, ale w momencie, kiedy tak naprawdę nam nasz Raging Fist wykorzystany za pierwszym razem daje nam boosta do ataku, to wykorzystując Shadow Balla w drugiej pozycji daje mu o wiele większy boost do ataku samego w sobie, co tworzy tak naprawdę do wielu encounterów potężną bombę obrażeniową, mimo że nie mamy tutaj kontry, jeśli chodzi o superefektywność. Także tutaj należy to wziąć pod uwagę. Jeśli chodzi o Primeape'a, tak jak widzimy, do samego Pokemona wymagany jest atak Karate Chop, Rage Fist oraz Close Combat. Jak widzicie, tutaj unikalnym atakiem jest Karate Chop, więc na szybkim będziemy musieli użyć Elite Fast TM-ki, jeśli ktoś tego ataku nie ma. Poprzez oczywiście ewolucję, także tutaj to jest wymagane. I jak widzimy, oczywiście 21 do 12 to jest wynik w momencie, kiedy mamy ten atak Rage Fist. A zwróćcie uwagę, że to jest progres, bo w stosunku do tego, jakbyśmy wykorzystywali Ice Puncha, który był do tej pory jakby preferowany, to mamy 18-16. Wróćmy do tutaj Rage Fista i 21 jest wygranych w stosunku do 12 przegranych, także tutaj jest progres, jeśli chodzi o Great League. Primeape w stosunku do tutaj Ultra Ligi mamy Rage Fista, Karate Chop, nic się nie zmienia, jeśli chodzi o zestaw ataków, bo do niektórych Pokémonów ten zestaw ataków się zmienia, bo są inne możliwości, inne Pokémony na tym pułapie, ale 15-15 daje oczywiście temu Pokémonowi najlepsze predyspozycje. A zwróćcie uwagę, że wcześniej wykorzystywany Ice Punch daje mu 12-19, czyli daje mocno w dół, i Night Slash, który wydaje się być porównywalny, ale wciąż jest słabszy. W momencie, kiedy mamy tutaj nic innego jak Rage Fist, daje mu boosta. W tym przypadku daje możliwości wygrane wiele, wiele razy. Jeśli chodzi o kluczowy Pokémon, czyli Annihilape, na Great League, jak widzimy, to oczywiście wykorzystuje podwójny atak. Counter już nie jest tam Karate Chop, tylko counter jest wymagany, oraz Rage Fist oraz Shadow Ball. Zwróćcie uwagę, 21 do 13 jest sytuacja, kiedy mamy podwójny duchowy, 21-13, przy Close Combacie 18 i przy Night Slashu mamy 18. Także Shadow Ball wersja daje mu największe możliwości na Great League.
Tak samo dzieje się na Ultralidze, gdzie mamy możliwości wszelorakie i widzimy tutaj 15-16, nie jest to dominujące, ale 15-16, Close Combat, 15-15, porównywalnie, Ice Punch, tutaj bodajże będzie słabszy, 13-17, czyli słabszy bardzo, nie jest to potrzebne na tym poziomie, oraz mamy tutaj Night Slasha 13-17, także wersja z albo Close Combatem, albo Shadow Ballem jest tutaj adekwatna do wyboru na Ultraligę. Także tutaj pamiętajcie o tym, żeby tutaj decydować o tym, co potrzebujecie, na jakim oczywiście capie działacie, czy to jest to ogólny, czy też to oczywiście Premier Cup. Także tutaj będzie Wam potrzebna konkretna lawiracja pomiędzy atakiem, na szczęście nieunikalnym, bo dzięki temu oczywiście, że ewoluujemy go podczas tego eventu, mamy Rage Fista zaklepanego i zmieniamy tylko i wyłącznie na potrzeby konkretnego capu, Close Combat, ewentualnie Shadow Ball lub też inne możliwości, jeśli tam oczywiście będzie dany Premier Cup wymagał. Jednak oczywiście jeśli chodzi o Master Rank, czyli w tym przypadku tutaj chodzi o Master League, mamy oczywiście nic innego jak setkę, zestaw ataków ten sam i oczywiście jak widzimy tutaj 16-12 daje możliwość tutaj zdobycia w wyniku posiadania tych dwóch ataków. Przy Close Combacie 15-12 porównywalnie, czyli dalej będziemy mieć lawirację pomiędzy jednym atakiem a drugim. 15-12, mimo wszystko dalej ten podwójny duchowy daje mu dużą przewagę, bo Shadow Ball, mówię, sam w sobie jest potężny, a jeszcze zboostowany od Rage Fista daje mu o wiele większą moc. Także tutaj to zależy od tego, jakie będziecie mieć możliwości, jakie będziecie mieć kontry, taki zestaw ataków wykorzystacie, czy to Close Combat, czy też podwójny duchowy. Przygotowania, czyli protipy na ten event. Zacznijmy od tego, żeby ewoluować naszego Mankeya w Primeape'a nie ma zbytnio dużego wymogu, bo wystarczy tylko Candy, więc tutaj nie potrzebujecie niczego. Ale jeśli chcecie zdobyć Annihilape'a, wymagane jest tutaj, żeby nasz Pokémon, jakim jest Primeape, był na Buddy aktywny, bo jeśli nie jest aktywny, jego quest, który będzie podczas eventu, czyli złap 20 Pokémonów typu walczącego, nie będzie się aktualizował. Musi być Pokémon aktywny, czyli musicie dać mu malinkę i musi mieć on oczywiście pasek aktywny. I być na dziko tam dookoła was biegać. W takim przypadku łapiecie 20 Pokémonów i wystarczy oczywiście, żeby zdobyć naszą ewolucję szybciej. Podczas dnia mamy możliwość zgarnięcia 20 swapów naszych Pokémonów Buddy. I oczywiście możemy zdobyć 21, jeśli wczoraj ustawiliście na Buddy waszego Mankeya. Ale to oczywiście nie przejmujcie się, to nie jest jakby duża, potężna przewaga dla tych graczy, którzy już wcześniej się przygotowali, bo dla tego eventu potrzebujecie nic innego jak maksymalnie każdej sztuki po 3 sztuki. Lub nawet 4 dla niektórych. Bo zwróćcie uwagę, Primeape'a tutaj oczywiście nie musicie swapować, bo mamy tutaj możliwość ewolucji tylko oczywiście poprzez ewolucję na Candy, więc formalnie potrzebujecie tylko 4 sztuk. Więc mamy tutaj na Great League, na Ultra League, na Master League oraz setkę. To jest event na Expa, więc tutaj polecam oczywiście wymasterować sobie na Mankeyach rzucanie Excelentów, bo w tym przypadku normalnie podczas eventu będziemy zgarniać 3000 na Excelencie albo na jajku 6000 Expa. Także Excelenty będą jak najbardziej tutaj pomocne dla Was. Poradnik do Candy jest bardzo prosty i też dużo nie wymaga, bo jeżeli ktoś potrzebuje Candy do Mankeya, mimo że jest to Pokémon, który jest od samego początku, od zarania istnienia samego Pokemon Go, to i tak oczywiście dla niektórych może być tutaj, mogą być braki, więc tutaj przede wszystkim należy łapać Pokémony. Drugie na Pineapple Berry lub też na Silver Pineapple Berry. Dodatkowa aktywacja Mega Pokemona to jest kolejna rzecz, czyli Mega Pokemona w postaci Mega Lopunny, Mega Lucario, Mega Medicham oraz Mega Blaziken. Pamiętajcie oczywiście, że najlepiej wykorzystać tutaj poziom jak najwyższy waszego Mega Pokemona, żeby zdobyć jak najwięcej bonusów do XL Candy. Dodatkowym bonusem jest tutaj wykorzystanie efektu palki. Jeśli macie z poprzednich tutaj Go Tourów możliwość zgarnięcia lub też stradowania się z przyjacielem w danej chwili lub jeszcze dzisiaj, żeby zdobyć Palkię w wersji Origin, to dzięki temu macie możliwość wykorzystania ich candy z unikalnym atakiem. Jeżeli ta Palkia ma, to ten efekt będzie aktywowany. I dzięki temu Palkia będzie powiększała dwukrotnie wasz zasięg łapania Pokemona i daje wam większą możliwość spotkania Pokemonów, które oczywiście będą w waszym zasięgu. Oraz nie zapomnijcie o tym, żeby wykorzystywać aktualny bonus z naszego sezonu, Max Out Event, Max Out Season dokładnie, który oczywiście nam niesie nic innego jak dodatkowe candy za trady oraz gwarantowane XL Candy poprzez trading. Także tu oczywiście pamiętajcie, żeby tutaj w trakcie eventu, bardziej po evencie, by zdobyć jak największą ilość candy, jak i też XL Candy. Jeśli chodzi o medale, to nie jest ich dużo, bo na chwilę obecną łapiemy Pokemony typu walczącego, więc na medal. Później zrobicie zdjęcia. Pamiętajcie, żeby zrobić 5 zdjęć w trakcie eventu, żeby zrobić medal kameramana. Oraz tutaj researche łapcie, róbcie, incense aktywujcie, żeby łapać Pokemony i to jest tyle. Więcej nie potrzebujecie instrukcji do tego, żeby świetnie się bawić. A w tym odcinku to było tyle. Dzięki serdecznie za lajka, subskrypcję, dzwoneczek, za docenienie mojej tutaj działalności na YouTubie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!